Siema byczki. Tropicana zrobiona. Tropiczek, podobno z rodowodem milicyjnym z siedemdziesiątego drugiego roku. W takim malowaniu. Przyjeżdża, przyjechał do mnie, no, po tak zwanej renowacji, ale nie odpalał oczywiście, no bo tak zrobiona była renowacja. Blachy były wylakierowane i tutaj nie było żadnych zmian, czyli błotniki, zbiornik, lampa, osłony boczne i osłony na nogi nie były lakierowane. Silnik zrobiono od podstaw, z silnika została głowica, e, cylinder, nakładka gaźnika, prawa kapa. E, resztę praktycznie zostało wymienione. E, silnik po aquablastingu, e, wszystkie polery odnowione, opony zmienione na nowe, dętki też. No co, tłumika nie wymieniałem, bo był e, taki ładny. Wymienione są tylko wkłady amortyzatorów na nowe S W H, e, bo szklanki były takie w miarę. A zostało jeszcze praktycznie do zrobienia, do zrobienia zostały tylne amortyzatory. No i może w przyszłości jakieś tam lakierowanie, żeby nie było widać tych pięknych, lepionych, e, szparunków. Ale tak maszyna, e, bardzo przyzwoita, e, jeżdżąca, odpalająca, może się podobać. Także spróbujemy ją ożywić. Spróbujemy ją ożywić. No i w sumie tyle. Trzymajcie się, do następnego. Cześć, cześć.